I wybieramy mapę, wybieramy miejsce burgerów albo kawiarnię, albo mama jest za granicą. Okej, jestem bejbusiem, patrzcie, jestem dzieckiem. O nie, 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 nie może przejść. O nie, goni mnie cały czas, goni. Uwolnij mnie, Sebek, uwolnij mnie, w piekarniku jestem, Alek!
Czekaj, chcę jakoś uwolnić, nie wiem, czy dam
Dawajcie, bo mnie chcą usmażyć.
Koniec
Ej, to
radę,
rundy.
oni!
uciekam.
O nie!
O nie, to...
Ja jestem kucharzem.
Palnąłem się! A teraz jestem kucharzem, jestem teraz... A, rozumiem, mamy po prostu jako dorośli usmażyć dzieci. Dobra, łapię, łapię, chodź tu, chodź tu, Sebek, chodź tu, Sebek.
A ja jestem z Sebkiem w
A
Ej, nie!
teamie.
zamknął nas! O ty mały...
Ej, zamknął nas tam się.
O nie, uważaj, Sebek, gdzie?
Zamknięty jestem.
Czekaj, czekaj, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Gdzie jest ten mały, mały? Chodź tu, Sebek, chodź tu! Mam Sebka, mam Sebka, mam Sebka, mam... Zobaczcie tylko, jaki to jest wielki koc! Zakrywa mnie całego! Ale też mam do niego nawet poduszkę. Gdy się na niej położycie, to zaśniecie od razu. Nawet mam skarpetki i grafika tak samo jest z dwóch stron. Nawet fajną, milutką czapkę. Uśmiechnięta jest tak jak ja. Ale teraz najważniejsze, to zdjęcie, które widzicie z moim autografem i już niedługo zniknie. Nie będzie takiego zdjęcia i się nie pojawi. Będzie tylko inne, więc ostatnia szansa na zdobycie. Wpadajcie na sklep smileslow Team! A jestem teraz w Bejbusie, patrz. Bejbusiem jestem. Ziu, uciekam, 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 szybko paskudzimy. Jesteśmy jako dziecko, które ucieka.
Ej, gdzie jest piekarnik? Gdzie jest piekarnik?
Szybko, szybko, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Dobra, jest.
Dobra, jestem tutaj. Okej.
Ułożony jeden.
A jestem, chowam się, chowam się, patrzcie. Nic o mnie. Muszę ratować kogoś. Ratuję was. Kto jest w piekarniku? Sebek, mów, czy jesteś w piekarniku, to ratuję cię.
Nie jestem w
Ja jestem w
Ej, kto
piekarniku, jestem
piekarniku.
zamknął mnie tu?
kucharzem.
O, uratował mnie ktoś.
Jest, uratowałem ciebie, Alek. No to mówcie, ja będę was ratował. Szybko, uciekam, uciekam, <laughs> uciekam.
To uratuj mnie!
Da, szybko, uciekam, uciekam, uciekam. No. Gdzie uratowałem? O nie, ktoś się zapał w piekarniku!
O dobra, jestem, jestem!
Co się stało?
<laughs> Haha!
Co się stało? Ej, padłem. Dlaczego ja padłem? Dlaczego ja padłem?
Ej, jakiejś zamrażalce jestem.
Ej, ja odpadłem, nie wiem czemu.
Alek, tu jestem! Nie, nie!
Ej, odpadłem, ktoś mnie złapał chyba. Ajajaj. Alek się chowa w spiżarni. Ja rozumiem, my musimy się schować jako dzieci i przeżyć, a oni, jako dorośli rodzice, muszą nas złapać i po prostu zlikwidować.
Ej, gdzie są dzieciaki?
Mają nas rozwalić.
Ej, tu mnie nie złapią, pa.
A my musimy unikać. Wy oglądajcie sobie do końca, kliknijcie łapeczkę w górę, sprawdzę, kto klika łapeczki. Też pamiętajcie o subskrypcji. Zostawcie jednego subskrybera. Ja sobie sprawdzę, kto klika.
Jeszcze 10 sekund.
O nie!
Pamiętajcie o tym. Okej, czyli my musimy uciekać jako
Łapcie je!
Ej, jestem jedynym, który ten żyje.
bejbusie właśnie. Dobra. No, ja jestem...
A gdzie jesteś?
To ty jesteś jedynym, który żyjesz.
W piżarni. Ha, wygrałem.
Alek wygrał! Jest! Brawo, Alek! Alek wygrywa smileslow Team!
Uhu.
No i teraz ja jestem kucharzem. Zapię was, zapię was, dzieciusie.
Dobra, ja też łapiemy dzieciaka.
Chodź, o ty zamknęła, patrz jaka A mam jednego, włożę do piekarnika, włożyłem do piekarnika.
O nie, zacięło mi się, zacięło mi się!
Widzę dziecko.
A idę, idę. Kłola jednak wyskoczyło!
Też raz!
Ale wyskoczyło to... Ej, ten bejbuś tak wyskoczył. Szybko idę, szybko idę, zapię!
Dawaj, wybusia, łap go.
Jest! Mam ją, mam ją, mam ją, mam ją! Włożę do piekarnika, włożę do piekarnika. Szybko idę. Jest, włożyłem do piekarnika.
Szybko do piekarnika, do piekarnika.
Dobra, pali się. Okej, szybko teraz idziemy to.
Nie zdążysz, nie zdążysz, nie zdążysz, nie zdążysz!
Ej, nie możemy stać jak coś.
Nie!
Musicie cały czas chodzić.
Ha, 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 ha.
Ała, ała.
Dobra.
Dostałem.
<laughs> Ale...
Wygrał rundę.
O, wsadziłem dziecko do piekarnika.
Kto wygrał rundę? Ja wygrałem rundę. Jest! Wygrałem! Jest! Zapałem 3 razy, 2 razy za ratunek i 2 razy z uwięzienia.
Wygraliśmy!
Woo!
A to nie jest 2-2?
Dobra. Okej, teraz rozumiemy zasadę gry, teraz gramy na poważnie.
Czy jak?
Dobra.
Dobra.
Okej, chcesz też dodać przedmiot Bake Baby. A bo jesteśmy Bake Babe'ami po prostu takimi i musimy uważać. Dobra, teraz wybierzmy inną mapę. Wybieramy kawiarnię. Kawiarnię dawajcie.
Ej, bo wygracie beze mnie!
Kawiarnia!
Kawiarnia na dachu, lecimy z kawiarnią! Woo! Szybko, chodź tu mały, chodź ty mały kundlu tutaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Juhu!
Jak ja cię dopadnę, chodź tu, chodź tu, chodź tu mały, ty mały, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie złapiesz mnie! <laughs>
Ja zapałem go, mam go!
Nie, jak? Jak z takiego daleka on mnie mógł złapać? Przecież to niemożliwe!
<laughs> Patrz, patrz, idę teraz tutaj do piekarnika, ci może puu, w piekarniku siedź!
Zostaw, wypuść mnie, wypuszczaj, wypuszczaj! O jest, smażę się! O, dzięki.
O, to jest mały, ej, ej, chodź tu, ty, kurde, ja cię zaraz, cię też zapię, chodź tu.
<laughs> Nie, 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 nie!
<laughs> Chodź tu, ty mały, jest, mam cię!
No jak ty mnie łapiesz?
Chodź tu, ty dziubasiu, chodź tutaj cię do piekarnika może. Chodź tu i do piekarnika, bum!
Chodźcie mi pomóc, Alek, Patty.
Do piekarnika, <laughs> do piekarnika idzie.
No idziemy!
Puszczajcie mnie z piekarnika, nie chcę... O!
A jestem teraz bejbusiem. O, teraz troszkę szybko uciekam.
A ja jestem tym.
A ty jesteś? Dobra, uciekam, uciekam, w nogi, w nogi, w
Teraz ja cię złapię.
A ja jestem nikim, mnie nie ma.
nogi, w nogi. Nie zapiesz mnie, cieniasie. Nie zapiesz mnie. Nie zapiesz mnie.
A już cię mam prawie.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu, ja będę skakał, chodź, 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 chodź. Tu jestem, tu jestem, cieniasie. <laughs>
Jak to złapać? O. No jak to złapać?
Szybko.
Ty mnie z takiego daleka, a ja nie mogę cię z bliska?
A, spadłem na dół, kurde, przegrałem rundę, spadłem na dół niechcąco. Spadłem na dół, o, jestem teraz tym dorosłym.
A ja bejbusiem.
Szybko, szybko, szybko biegnę, dawaj, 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 uciekamy, uciekamy teraz tutaj. Dobra, teraz tu, o, zapię cię, mały brzdącu, chodź tu.
No nie!
Chodź tutaj, chodź tu, chodź tu, taś, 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 gdzie ty jesteś? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, widzę cię, widzę cię.
Kici, kici, taś, taś.
Widzę cię, widzę cię, <laughs> mam cię! Mam cię i do piekarnika, do piekarnika, do piekarnika idziesz.
Ale ej, to jest nie fair, bo ty mnie z daleka łapiesz, a ci nie mogłem.
O, to tutaj się mały biegną tutaj, jakiś mały. Chodź tu ty, o ty mały krasnoludzie.
O, dzięki.
O ty mały, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja zapałem go.
Wypuścił mnie.
<laughs> Zapałem małego. Dobra, idę teraz do piekarnika go włożę tutaj. Pum, do piekarnika idzie, dobra, elegancko.
O nie, spadłem.
Dobra, i teraz zobaczymy, czy ktoś tutaj będzie. Patrzymy. Czy ktoś tu, bo jest jakiś inny. Czy ktoś tu przybędzie uratować go małego? Chyba nikt go nie uratuje. <laughs> Nikt nie uratuje przyjaciela.
Czyli wygraliście.
Dobra, ej, ja muszę jeszcze jednego. Gdzie jest jeszcze jeden? O, słyszę, tutaj jest. Tam go widziałem. O ty mały. Patrz, uratuję go. <laughs> Zapałem go! <laughs> Ale go zapałem małego. Wygrałem rundę.
I cyk do piekarnika w kasku.
Szedł uratować i go zapałem jako ten. Dobra, wygrywamy. Jak na razie team niebiescy wygrywamy. Szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. O nie, on jest szybko, nie, nie.
Ja cię złapię.
<laughs> Ała, dostałem, dobra, uciekam, szybko jest. <laughs> Nie może przejść. A! Nie, nie ma, nie ma.
Złapię cię!
Nie, nie.
A mam!
Szybko, nie, złapał mnie, uratujcie mnie, Alek, Patty, wsadzili mnie do piekarnika.
Ja nie mogę cię złapać,
<laughs>
Patty, uratujcie mnie ktoś, w
no.
Już!
piekarniku się smażę.
Nie mam jak cię ratować.
O nie, najgorzej w piekarniku mnie wsadzili do piekarnika. O, jest, ktoś uratował, dzięki. <laughs> Uciekam szybko, uciekam. Ała, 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 nie, <laughs> zaraz złapię.
A tu jesteś, mały smrodzie.
<laughs> Chodź tu, chodź tu, dziubiasia, chodź tu, chodź tu.
O nie!
<laughs> Uciekam, jest, uciekam mu, uciekam mu, uciekam mu, cieniacowi.
Spadłem na dół.
O nie, padłem! <gasps> Niechcąco walnąłem się prądem. O, jestem teraz dorosłym. Kurde, jest 2 na 2, widzowie, 2 na 2 jest. Dobra, musimy szybko.
A, ja jestem mały...
Dawaj, SmilesLow, dawaj.
Ej, no, to nie fair, wsadziła mnie.
2 na 2, 2 na 2 jest. A gdzie oni są, gdzie oni są, gdzie oni są? Gdzie ja widziałem jakiegoś małego tu brząca?
Nie poddawaj się.
Czekaj, czekaj, on gdzieś tutaj był, widzę go, tam jest. O ty mały kurduplu, chodź tutaj, tu, chodź tutaj. Ja cię zapię. Gdzie on tam przeskoczył? O ty mały, jak wycwanił się. O, to jeden tam przeskoczył. Czekaj, gdzie on jest, gdzie on jest? On tutaj, widziałem go.
Marzę się w piekarniku. O, ktoś mi pomógł.
Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Nie widzę go. Czekaj, ej, on tam wszedł do środka. Ale ten mały wycwanił się. Niech ja go zapię tylko. Czekaj, gdzie on jest?
No!
Czekaj, ktoś go zapał chyba.
Nie.
<laughs> Czekaj, gdzie są te małe, gdzie są te małe? Czekaj, tu go nie widzę. Może to wygramy, może to wygramy. Tu biegnie, patrz, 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 jak on biegnie szybko! Ej, o ty mały! Nie zapałem go, ej, przeszedł przez ścianę!
No jak ona mnie cały czas łapie?
Hacker! Hakuje! No nie wierzę. O, jest, zapię go, zapię go, zapię go, zapałem go. <laughs> Chodź tu, chodź tu!
Dzięki.
O nie, chodź tu!
No nie, no jak to się zamknęło?
<laughs> Haha, spakowałem ich.
No to on mnie tutaj, <laughs> nie.
Dobra, jest! Jest, wygrałem rundę, wygraliśmy! Jest, zapałem, dobra.
No dawajcie jeszcze raz, lecimy.
Jest, kolejna runda, ale fajnie to porobiliśmy. O, się zapałem, dostałem monety. Za te monety możemy sobie coś kupować. Uuu, mogę mieć skórki, ale jazda. Uuu, jakie fajne są. Patrzcie, możemy zmienić skórki. Możemy mieć jakieś zdolności możemy mieć!
Ej, ty w grze jesteś? No kurczę.
Ej, jakieś zdolności!
Jakie wybieramy? Mama pizza?
Zdolności możemy mieć jakieś. Ale fajnie, dobra. Dawajcie, mama jest za granicą, mama mała pizza, no. Dobra, Patrycja, jesteś?
Mama jest za granicą, nacisnąłem.
Dobra, idziemy teraz tu.
No nie wiem, jak ty, my czekaliśmy, a ty wszedłeś bez tego.
Ale gadajcie, gadajcie. No dawajcie, wejdźcie.
Nie czekając na nas.
Chodźcie, chodźcie, ja wszedłem. No dawajcie, dawajcie, dawajcie.
No mnie nie ma.
Uwaga, musicie wchodzić od razu po rundzie. Dobra, czekajcie.
To my nie jesteśmy.
Ale te są odliczane sekundy, nie?
Okej, tu jest mały brząc, chodź tu. A, zapałem go! O, co uciekł? O ty mały jeden, ty chodź tu. Jest, wziąłem go. <laughs> I do piekarnika, bum, do piekarnika z pizzy. Pali się. Jo, ej, to jest mocne.
Ja widzę go, ja też jestem z tobą.
A ty jesteś mną, teraz jeszcze jednego. O, tam widziałem go. O nie, małe są te skunksy małe. Chodź tu. Wziąłem go, wziąłem go.
Łap go, łap go, jest! A jak ty go łapiesz?
Jednego wziąłem. Da, palę go. Na E klikaj w niego. Cały czas spamuj E.
No ej, dlatego ja cię złapać nie mogłem.
Panuj na E, zaraz ktoś przyjdzie tutaj. O, biegnie. Biegnie, biegnie, wziął. Ej, patrz, patrz, tutaj mały, ty kurde.
Dobra, dobra, łapię, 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 łapię. No, łap go.
Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go!
Co jest? Dlaczego go...
Jest, dobra, mamy, szukaj drugiego, szukaj drugiego, on gdzieś tu go
O!
Dawajcie, dawajcie.
uwalnia. On gdzieś tu uwalnia.
Szybko! Mam kolejnego!
No, a tu jest mały brzdąc.
Gdzie?
Ej, przegrała runda, co? Przegraliśmy! Sebek, ty lam...
Ale jak szybko.
Randomie, no nie, dobra, uciekamy teraz przed nimi.
Dobra, uciekaj.
Szybko uciekamy, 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 uciekamy.
Musicie się bardziej postarać.
Uciekamy, uciekamy szybko, o nie!
Ej, złapała mnie, złapała mnie! Do piekarnika włożyła.
O nie, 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 nie! Aaaa!
Ratuj Sebka.
<laughs> Nie!
Ratuj mnie!
Szybko! A, zapała mnie!
Do wody wpadła!
O nie.
Przegraliśmy rundę? No nie wierzę w to, ale nas załatwiły te dziewczyny dwie ogarnięte.
No.
A teraz musimy jeszcze raz, dawaj, dawaj, łap, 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 łap,
Dobra, dawaj.
A ja w grze jakieś jestem, no.
łap, łap, łap. Dawaj, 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 ja zapałem ją. Zaraz drugą, teraz drugą szukaj. Ja będę pilnował ten.
No szukam, szukam.
Dobra, tutaj przechodzę. Okej, wpakowałem go ją, musimy wygrać, musimy radować.
Alek, no nie mogę ci pomóc.
Te strzałki pokazują, gdzie oni są, nie?
Czekaj.
No. Ja zapią, tylko zapią.
A.
Tylko jak tam wejść do góry, a tutaj.
Ja tu stoję. Patrz, patrz, czy tu weszła! Ja zapałem ją. Co do łapy drugiego, łap drugiego, no biega koło mnie, dawaj, Sebek! Ja zapałem, dobra, mam dwóch, okej, palimy.
Łapię, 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 łapię.
<laughs> Hahaha, wygrałem rundę, wygraliśmy, widzisz? 2 na 2 to jest runda. 2 na 2, mamy 2-1. Szukaj teraz, uciekaj, uciekaj.
Ty na pewno E łapiesz?
Uciekaj, uciekaj! W nogi, Sebek, nie mogą cię zapalić. Dlaczego cię zapali, jak ty nie ogarniasz?
No nie, no złapali mnie.
Zaraz się spalę.
No nie. Nie wytrzymię.
O nie, nie zdążyłam!
Uratuj mnie.
Teraz to jest, jestem tutaj. A nie widzą mnie, nie widzą mnie, nie widzą mnie.
Ja się palę, uratuj mnie.
No i po mnie.
Teraz szybko uciekam, uciekam, uciekam.
Uratuj 10 sekund.
<laughs> O, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? W jakim piekarniku?
W piekarniku!
Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
No, koło mnie chodzi jakiś bąbel.
No nie widzę, czekaj. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Już nie, już jestem spalony.
No nie wierzę w to, serio. No to mów mi, gdzie jesteś. To jest bardzo ważne, żebyś mi mówił.
No w piekarniku, ale ja ci nie jestem w stanie powiedzieć w jakim.
Sebek nie ogarnia i od razu się łapie. Gdzie jesteście? Złapię was zaraz.
O nie, ktoś mnie włożył do piekarnika.
Nie złapiesz mnie, bo jestem w piekarniku.
Jeszcze jest, wygraliśmy rundę, wygraliśmy rundę, jest, zapaliśmy wszystkich, dobra. Teraz my jako bejbusie uciekamy, szybko w nogi!
O, teraz ja jestem kucharzem.
W nogi uciekamy, zamknijcie to!
Chodź tutaj.
Zamknij to, zamknij to, szybko uciekamy, uciekamy. Szybko do przodu, do przodu, do przodu, do przodu skoczę. Nie mogę tu wejść. Ja wszedłem, jestem na końcu.
Ej, dobra, łapiemy bejbusie.
O nie, kucharz tu biegnie, kucharz tu biegnie, kucharz tu biegnie. Nie!
No chodź tu.
Zleciałem na dół!
Haha, spadłeś.
Niechcąco spadłem na dół z samolotu!
No czemu?
No nie, jako bibuś.
Dobra, łapiemy, łapmy go, łapmy go. Mam go, mam go.
Dobra, to jest jakaś Krystyna. O, Sebek! Nie, czy to Alusia, Alusia.
Do piekarnika.
To nie byłem ja.
Da, Sebek, uważajcie, Patty. A nie Patty, oni wy jesteście kucharzami.
Ja jestem kucharzem.
Jeszcze jeden został.
Alusia, patrzcie, jest w piekarniku zamknięta. Uuu, biedna Alusia. W piekarniku siedzi.
Ej, a gdzie jeszcze jeden jest? Gdzie jeszcze jest jeden?
Ja.
Szukam.
Co teraz zrobi?
Ja chyba gdzieś on tu poszedł na dół.
3 sekundy, 2 i zaraz zostanie upieczona. 1, 10. I padła.
A mam ją!
Oj, została jedna Chrystyna jakaś. Chrystyna, dajesz radę.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest?
<laughs> Chrystyna takiego ma pampersa.
Mam
Uważaj,
A tu jest!
ją!
kucharz biegnie.
Idę ją wrzucić do piekarnika.
Je, przeskoczyła, ale cię zrobiła.
O nie.
Ja, ale porobiła kogoś.
Ej, otwórz, otwórz!
To Alka porobiła? Alka. Ale ta dziewczyna ogarnia.
No mnie! Ej, utknąłem!
Ta dziewczyna wygrała sama. LOL, jaka mocna dziewczyna sama wygrała. Ej, ona jest dobra. Musimy raz zobaczyć wszystkie.
Dobra, teraz mnie nie złapiecie.
Chodźcie tu, chodźcie. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A mam cię!
No masz, zapałem, jest, zapałem jednego.
O nie, to ja jestem! Zostaw mnie!
To ty jesteś, Patty? Zapałem cię? Alicja, chodź, no, dobra.
Tak, to ja.
I cyk do drugiego piekarnika.
Gdzie one są? Gdzie one są? Czekaj, czekaj, czekaj.
Zamknęli mnie, pomóż mi!
Alek!
Gdzie jesteś kolejny?
Niech mi ktoś pomoże!
Jest, wygraliśmy! Woo!
Już!
Rodzice wygrywają, rodzice rządzą. Wejdę, wchodzę do sklepu teraz.
A.
Czekajcie, nie wchodźcie. Weźmy sobie medkit.
No to...
Co to jest medkit? Zatrzymanie, radar jakiś? Uuu. Co to jest gwiazda? Podrzuć kucharzy, uciekaj. O, kupiłem coś, wyposażyłem. Czajcie? Kupiłem coś kolejne.
Co ci to dało?
Kupiłem wszystko. Wybierz klucz.
Kupuję wszystko, ty. Radar jakiś kupiłem. No, mam jakieś rzeczy kupione.
Okej.
Czajcie? Zdolności kupiłem. Dawajcie, wchodzicie, wchodźcie do środka. Wchodźcie, wchodźcie.
Biegnę!
Ej, słuchajcie, kupiłem jakieś zdolności lepsze dla dzidziusi. Ciekawe co to będzie. Teraz zobaczymy. Uwaga, dajmy teraz może mama jest za granicą, czyli mama jest w statku, na rejsie wycieczkowym. No, dawajcie.
Pojechała, popłynęła.
Zobaczymy. Uwaga, teraz jesteśmy na rejsie jako bejbusie.
A jestem kucharzem.
Ja też.
Teraz...
Chodź tutaj.
O nie, zapomniałem! Ej, to jest nie fair, bo ja wszedłem ci od razu do ręków!
A mam go, smroda.
Puść mnie, ty.
Ej, złapałem kolejnego.
Mały...
Zostaw mnie!
Ajajaj, ale to było fart. No nie, ktoś mnie do piekarnika.
I kolejnego złapałem.
No co ty robisz?
Jest, uciekam, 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 uciekam! Szybko, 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 szybko,
Ej, no jak on mi ucieka?
Zostaw mnie!
Chodź do tu.
nie!
Chodź do
Zostaw mnie!
Oczywiście zdążyłem.
piekarnika.
Piekarnik zajęty.
Ej, chyba wszyscy zostali wsadzeni.
Piekarnik zajęty! Nie może mi dać!
To dawaj, wyskocz mu!
Nie może mi dać, nie może, jest, jest,
Ej, który to pieka...
Wypuść mnie, wypuść
jest, jest,
No
mnie!
jest, uciekam!
nie!
Uciekam, uciekam, uciekam!
Wypuść!
W nogi, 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 w nogi!
O, usmażyłem kogoś.
Szybko, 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 lecę, lecę, uciekam, uciekam! No, dobra, uciekam, uciekam! <laughs> Na mnie ściga!
O, kolejną osobę usmażyłem.
<laughs> Nie, spadłem do... Kurde, przegraliśmy!
Jej, wygrałem!
No nie!
Uhu. O nie, teraz ja jestem bejbusiem.
Przegraliśmy, nie dałem rady dzidziusiem.
Ja też, uciekamy.
Znaczy, zaraz złapię, chodź tu mały brząc, chodź tu mały brząc, chodź tu.
Nie złapiesz mnie.
Chodź tu, ty mały, ucieka ktoś tutaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, mały. <laughs> To ty jesteś? O, zapałem.
Aj! No jak?
Zapałem go! Zapałem i do piekarnika, bom!
Ty grasz na cheatach, wypuśćcie mnie, Alek, pomóż, pomóż.
<laughs> Stepka.
Ej, zostałem ja chciałem pomóc, ja się
Na dole, w piekarniku.
Musisz kliknąć na piekarnik.
chowam.
O, ktoś biegnie.
Na dole
Teraz.
Tu za dużo osób jest.
w piekarniku kliknij.
Nie, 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 ja się chowam.
Czekaj, czekaj, gdzie oni są? Musisz do piekarnika iść, Stepka uratować.
No kliknij, pomóż mi.
Nie zdążę już.
Szybko! Jeszcze jeden bejbuś nam został.
<laughs>
5, 4,
No zostałem tylko ja.
Ale pali się, patrzcie, zaraz pali, patrz, jedynka i boom, dead.
4.
O, Sebek!
Alek, musisz to wygrać.
Ja to wygram,
Nie daj się.
Spalił się.
zobaczycie.
Teraz jeszcze został Alek.
Dobra, widzę, gdzie jesteś.
Alek został sam, bejbusiem.
Tam stój. Tam stój i się nie ruszaj.
No ja tam stoję, stoję. To mnie nie znajdą.
Okej, Alek został bejbusiem, Alek został.
Ja ci będę mówił, jak coś będzie się zbliżało.
Gdzie on to jest?
A ja widzę ludzi, jak oni biegają.
A dobra, okej.
Gdzie Alek został sam? Ej, on się chowa gdzieś.
Nie znajdziecie go. Alek, wygrywasz rundę sam. Dawaj,
No ja już tą
O nie, gdzie oni
jesteś mocny.
rundę wygrałem.
są? Gdzie oni są? Gdzie? A nie, spadłem gdzieś!
Gdzie ty jesteś?
Kurde, spadłem!
Nie ma opcji, żeby oni
Ze statku
O!
wygrali.
spadłem, Patty!
Serio? Masakra.
Patty, ja ci
O nie, znajdź!
Zostało tylko dwóch.
O, do wody nie możecie wpaść.
podpowiem na ostatnie 15 sekund. Tam nie, tam nie, tam
Daj.
O!
nie ma.
Gdzie oni są?
No to gdzie?
Tam była koło tego, Patty, tam, dawaj, idź tam, gdzie byłaś. No nie tam, idź tam do przodu, no idź tam, on tam jest. No idź. Jest czy nie?
Nie ma mnie!
On tu gdzieś jest.
Nie ma
Jest, jest, łap go, łap go małego, kurde,
Nie ma mnie!
Ej, no co wy robicie?
ciupciasia, łap go, Patty!
Jak wy się tak rzucacie?
Uciekaj!
No ja nie da rady,
Biegnę, biegnę!
Jest! Jest!
przegraliśmy, wygrał Alek, mały brząc, wygrał, patrzcie jak
Wygrana!
Wygrałem!
się cieszy Alek, kurde. A teraz my jesteśmy małymi brzącami. Szybko uciekamy, uciekamy!
O tu!
<laughs> Szybko, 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 szybko.
Dobra, mam.
Uciekam, uciekam, uciekam.
Do piekarnika.
No, szybko, szybko, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi.
O tu brzdącie ty.
<laughs>
Mam go, mam go!
Szybko, szybko uciekam.
To ja go złapię! Ja, dawaj!
Mam go!
O, dobrze.
Nie! Spadłem, ej, co się stało? Samo mnie wywaliło z tego, kurde, no!
Ej, woda tu była!
A, wygraliśmy!
No nie, wywaliło mnie samo, przegraliśmy!
Ej, nie. A, 3-0, ale łatwo.
3-0 przegraliśmy.
Easy.
Ej, nie wykorzystałem swoich zdolności w ogóle, bo mamy zdolności. Mogę mieć skórki też.
Ale ja wykorzystałem swój intelekt.
Ej, kupię jakieś skórki.
Kupiłem? A nie kupiłem, zdążyłem. Aj, ta szybka runda się ładuje szybko. Nadajmy linie lotnicze. Teraz w samolocie dawajmy.
Aha, bo ty znowu wlazłeś.
W samolocie dawajcie, no. Dawaj, teraz lecimy do samolotów. Teraz wygramy, teraz wygramy. Szybko uciekamy w samolocie, uciekamy w nogi!
Jesteś babykiem?
Nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi. Szybko.
Ale ja dobry w tą grę jestem, wow.
Zamknę, zamknę to, zamknę to, zamknę to. Yeah! <laughs> Zamknąłem i chowamy się tutaj.
Dobra, chowaj się za kwiatem tu ze mną.
No, oni idą, oni idą, oni idą, oni idą.
Ej, ale tak nie rób. A nie do mnie tak.
Zwiewam!
<laughs> O nie! Jest, zamknąłem!
Nie, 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 nie!
Szybko!
Patrycja, dawaj, uciekamy przed
Jest?
<laughs> Szybko, uciekaj, wybuszem!
nimi.
Uciekamy!
Uciekam, uciekam!
Uciekaj! Gdzie teraz, gdzie
Biegnij,
Dawaj, jestem tu z
teraz?
biegnij szybko.
tobą.
Gdzie teraz, gdzie teraz iść?
Tu, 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 tu do mnie.
Ale tu coś, ta ci uderzy, obrażenia da ci. Dwa,
Nie
Czekaj,
zamknąłem się!
poddajemy
O nie,
czekaj, aż wejdzie, aż
się, nie
wchodzi, wchodzą!
wejdzie.
poddajemy się.
Wchodzą, wchodzą!
Teraz
Wchodzą!
Ej, no do piekarnika mnie chce
szybko!
<laughs> Nie!
wsadzić, zostaw mnie.
Złapał mnie.
Szybko w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi! Nie, złapał mnie!
No błagam cię, nie, nie jedz mnie.
Ej, z daleka mnie złapał, wsadził do piekarnika, musimy uwolnić z piekarnika!
No ale on mnie też złapał.
O nie, przegraliśmy. No jeszcze raz, teraz, teraz kucharzem, teraz kucharzem.
No i ja, ale słabo.
Ja go zapię, ja go zapię, ja zapałem go. Dobra, teraz go damy do piekarnika jednego, ciach, elegancko.
Nie dam się. Ej.
Pamiętajcie, że z piekarników musimy dawać zawsze. O, zapałem drugiego.
No, żeby uratować.
Ano.
Musimy się ratować nawzajem, inaczej nie wygramy tego.
Ej, ktoś ma bądź tam, bądź, <laughs> mały brzdąc, ja mówię bądź. Ja zapałem drugiego, włożyłem do piekarnika. Tu gdzieś biegnie, tu gdzieś biegnie. O, tej, przyspieszenie on robi jakieś. Patrz, uwolnił go. O, ty mały brzdącu.
Dobra, widzę go, widzę go, mam go, mam go, mam go, mam go.
Haha!
Wsadziłem
Dawaj
No, dobrze, dobrze, dobrze,
go.
go, dawaj go, dawaj go!
dobrze. Tutaj kolejnego.
Wsadziłem go, ale czekaj, trzymam, ja będę pilnował go.
Zapałem, zapałem, zapałem go. Zapię go, zapię go, zapię go, zapię go, zapię go.
Już prawie go mam.
Gdzie on jest, gdzie on jest?
Nie, ja go złapię, ja go złapię.
Chodź tu, chodź tu, ty mały jest. Jest, zapałem go.
Nie, ja go złapię, dawaj go.
Kolejny! No nie, oni się uwalniają! Łap ich!
Ej, bo oni za dobrzy są w tą grę.
No, łap ich, łap ich, ja mam jednego. No, a teraz sam go. Gdzie jest tu wolna mikrofala? To jest. Okej, daj do środka.
No dawaj do mikrofalówki i wygrywamy to.
Zajęty!
Zapałem drugiego, drugiego zapałem, drugiego zapałem.
<laughs>
Ja do kolejnej mikrofali dać. Dałem dwóch już. Wygrałem rundę, jest! To ja wygrałem, ja zapałem dwóch.
Brawo, dobry jesteś.
Jest, a teraz my uciekamy szybko, dawajcie. I musimy się uwalnić, pamiętajcie.
Tu, tu, na lewo
Dobra,
Tu zamkniemy,
dawaj.
dobra, pamiętam.
zamkniemy, zamkniemy, zamkniemy.
No.
Nie, dlaczego ktoś kliknął od razu? A ja tutaj będę koło piekarnika. Może mnie zobaczą. <laughs>
O nie, spadłem.
Ej, ukrywam się, ukrywam się. <laughs> Ha, jakie dobry
Ja też
Spadłem,
jestem.
ukrywam się.
ajajaj.
Nie widzi mnie.
Nie znajdą mnie!
<laughs> Przeszedł koło mnie. Jaką mam fajną skrytkę!
Ale to dobre jest, no.
Jaką mam fajną skrytkę! Ej, może to wygram z smileslow Team.
Ja też.
Ej, porabiam to.
Ej, Patrycja, widzę cię, widzę cię.
Jak ja się chowam? Zostałem sam? Zostałem sam.
Cicho, nie mów nic.
Zostałem sam.
No nie mówię nic.
Zostałem sam. Zostałem sam! Zostałem sam! Muszę to przetrwać, nie mogą mnie znaleźć.
Widzę cię.
Nie mogą mnie znaleźć. Jak mnie widzisz?
No, na samolocie jesteś za szafką.
Nie jestem za samolotem.
Jak nie, na skrzydle.
Nie, nie mogą mnie znaleźć, nie mogą mnie widzieć. Patrzcie, szukają mnie wszędzie. I nie widzą. Ale mam skrytkę dobrą, patrzcie. Jestem tu, my lecimy w ogóle na samolocie. Jo, ale fajnie.
Ja ci powiem, jak tu będą szli.
19, 18 sekund, 17, ale mnie tam nie ma. Patrz, ten się rozgląda tam na lewo i prawo, ale oni mnie nie widzą nigdzie.
Dobrze, wygrasz to, dawaj smileslow.
10 sekund.
No, 9, 8, 7, 6, 5,
9, 8, 7, 6, 5, 4,
O, zauważyła cię przez okno, idzie do
4,
3,
ciebie.
3, 2,
2, 1.
2, 1.
1 i brawo!
Ale mocno, fest! Wygraliśmy, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Chodź tu mały, chodź tu mały brząc, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. <laughs> Zamknął mu przed twarzą. Zapałem go, patrzcie, mam. I do piekarnika, bum, do piekarnika idzie. Kolejnego, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. A, zamknął mi drzwi.
Dawaj, łapiemy ich, łapiemy ich!
Zamknął mi drzwi, zamknął mi drzwi. Dobra, gdzie oni tam biegną? Czekaj, może tu gdzieś będzie ktoś.
Dawaj może tutaj, z tej strony.
A tu nikogo nie ma. Czekaj, gdzie oni są?
Musimy dorwać ich.
Zobaczę na dole.
Gdzie oni są? Znajdujemy, szukamy. Jak specjaliści, dawajcie.
Na dole jest czysto, ich nie ma.
O, wygrałem rundę! Kolejną! Ha! A Sebek tu jest. Patrz, wygraliśmy! Yes! smileslow Team, widzowie!
Jej! To co, kolejna gra?
Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.